Jesteśmy tym razem w czwórkę z naszymi przyjaciółmi Magdą i Robertem na wyspie, która jest w zasadzie szczytem jednego z najwyższych wulkanów świata.
Madera, bo to właśnie ona, jest naprawdę niewielka. Sama wyspa zajmuje 741 km², czyli nieco mniej niż Tatry, ale jest niezwykle zróżnicowana, a więc ciekawa. Wysokie klify, kolejki linowe, mgliste lasy, lewady, morze, a w zasadzie ocean, miasteczka i wioski. No i wiosna. Wieczna wiosna. Zapraszamy. Naszą przygodę zaczynamy od przylądka Świętego Wawrzyńca. To tutaj w XV wieku przybyły karawele odkrywców Madery. Podobno João Gonçalves de Zarco zakrzyknął „O São Lourenço” i stąd nazwa tego miejsca.
Nazwa wyspy Madera oznacza po portugalsku drewno i rzeczywiście prawie cała Madera jest porośnięta lasem. Prawie, bo najbardziej na wschód wysunięty półwysep z powodu swojej budowy i ekspozycji na północne wiatry bardzo różni się od reszty wyspy. Tutaj roślinność jest niemal pustynna. Idziemy szlakiem PR8 i już po paru minutach naszym oczom ukazują się urwiste klify i jakby poodrywane od nich wysepki.
Dopiero od 1996 roku należy do Madery i jest rezerwatem przyrody. Pamiątką po właścicielach jest schronisko Casa de Sardinho.
Schodzimy do schroniska na przylądku Świętego Wawrzyńca. W zasadzie to bar, bo tutaj nie można spać. A tutaj nikt inny jak Magda z Robertem, którzy karmią Mewę, która już nigdy nie odleci, bo będzie taka gruba, że po prostu
Ale ja jej ciastka owsiane daję. To bardzo zdrowe, bardzo taki fit. Aha, czy ty mi
też je. Zachęceni reklamą wybieramy się na mały rejs wokół niedostępnych wysp na końcu przylądka. Nie tak dawno na Cyprze twierdziliśmy, że nie przepadamy za takimi atrakcjami, ale wygląda na to, że zmieniliśmy zdanie. Z powierzchni wody brzegi wyspy wyglądają niesamowicie. Zniszczone erozją skały ukazują swoją budowę w przekroju. Kolejne, różnokolorowe warstwy są świadectwem poszczególnych erupcji wulkanu, w wyniku których kilka milionów lat temu powstała wyspa. Ostatni wybuch miał miejsce jakieś 800 tysięcy lat temu, więc wulkan uznaje się za wygasły. Madera, jaką znamy, jest szczytem tego wulkanu, który od swojej podstawy ma wysokość znacznie przekraczającą 5000 metrów. Tyle, że 4000 z nich znajduje się pod wodą. Konkretnie tutaj podwodne zbocza Madery są również objęte ochroną rezerwatu przyrody.
Właśnie tutaj, w niedostępnych jaskiniach i załomach skał oraz na pobliskich wyspach Ilhas Desertas rozmnaża się najrzadsza foka świata, mniszka śródziemnomorska. Tak, śródziemnomorska. Na ostatniej z wysp stoi najstarsza latarnia Madery. Nie jest dostępna dla turystów, jednak działa. To pierwsze światło latarni widoczne dla statków płynących z Europy. Od lat 80. XX wieku jest w pełni zautomatyzowana, a obecnie zasilają ją baterie słoneczne. Pięknie wygląda, ale nie ma w niej latarnika. Fale są zbyt wysokie dla naszej pontonowej łódki, więc zamiast opłynąć Ilha do Farol, wracamy tą samą drogą.
Koniec rejsu. Idziemy na Pico Furado, które ma tylko 170 metrów wysokości, ale warto się na niego wdrapać.
Jak na 1 lutego pogoda jest absolutnie cudowna. Słońce świeci, wiaterek ratuje przed upałem. Jesteśmy na Półwyspie Świętego Wawrzyńca, Ponta de São Lourenço dokładniej. Przepiękne miejsce, chyba jeszcze piękniejsze niż opisywane czy w przewodnikach, czy na jakichś filmikach. Weszliśmy tutaj przed chwilą. No wejście zajmuje dosyć sporo czasu, jest dosyć stromo. Chwilę wcześniej przejeżdżaliśmy łódką naokoło, aż tam do latarni. To trwało dużo szybciej. Tak to jest z czasem, że kiedy robimy fajne rzeczy, to zupełnie płynie jakoś w różnym tempie. No jest absolutnie cudownie.
Wracamy. Droga dokładnie ta sama, tylko w drugą stronę, ale jest tutaj tak pięknie, że zupełnie nam to nie przeszkadza.
Jesteśmy na Maderze już drugi raz i jakkolwiek jest to wyspa wiecznej wiosny i rzeczywiście klimat jest tu iście wiosenny, to jednak São Lourenço w różnych miesiącach wygląda inaczej. Teraz, w lutym, jest znacznie bardziej zielono niż kiedy byliśmy tutaj we wrześniu. Jedną z ciekawszych rzeczy na Maderze są lewady. To kanały prowadzące wodę z mokrej, deszczowej północy wyspy na słoneczne południe, gdzie od XV wieku uprawia się najpierw trzcinę cukrową, teraz banany, owoce i kwiaty. Lewady zasilały te uprawy oraz młyny i tartaki. Sieć 3100 km lewad tworzy coś w rodzaju systemu krążenia Madery. Około 80 km z nich prowadzi wydrążonymi w wulkanicznej skale tunelami. Przypominamy, że wyspa w najdłuższym miejscu ma tylko 57 km długości.
Wchodzimy do przekopu.
I niewiele tutaj widać. Tam daleko gdzieś jest wylot.
Dziś wędrujemy lewadami Moinho, czyli młyn, i Nową, startując przy kościele w miejscowości Lombada. Tutaj uwaga, na Maderze są dwie lewady Moinho, ta druga startuje w miejscowości Achadas da Cruz. To tutaj, na tej lewadzie, znajduje się jeden z najbardziej instagramowych wodospadów na Maderze.
Początkowo lewady prowadzone były drewnianymi korytkami, później budowane je z trwalszych materiałów i obecnie większość jest betonowa. Naszym zdaniem najładniejsze są stare z bazaltowego bruku. Większość turystycznych szlaków Madery prowadzi właśnie lewadami, a dokładniej drogami technicznymi służącymi do ich konserwacji. Nie zmienia to faktu, że nadal nawadniają południe wyspy, a zbudowane przy nich elektrownie wodne dają 15% energii elektrycznej. Spotkaliśmy się z opinią, że wędrówki lewadami są nudne, ale nam się bardzo podobały.
I to jest śmieszne, że ty to kręcisz i my będziemy szły potem?
Tak, tak. Tak, ja przeleciałem przez to.
To jest śmieszne, tak?
Tak.
Ale zimno. Po szyi. No mi też.
Korzystanie z wody prowadzonej lewadami jest obecnie zagwarantowane prawem, jednak nie zawsze było to oczywiste. Właśnie tutaj, w Lombadzie, toczyły się walki o możliwość korzystania z wody. Mieszkańcy Madery w tytułach własności ziemi mają zapisane prawo do użytkowania wody z lewad. Jednak jeśli ktoś wybuduje lewadę ponad tą, z której korzystasz, woda popłynie gdzie indziej. Właśnie tak próbowano tutaj zrobić. Lewada nowa jest właśnie taką wyższą lewadą.
Mieszkańcy Lombady i okolic postanowili do tego nie dopuścić. Latem 1962 roku ponad 200 policjantów otworzyło ogień do nocujących przy lewadzie demonstrantów. W walkach zginęła m.in. 17-letnia Saozinha, która stała się bohaterką Madery i symbolem walki o wodę. Przy początku szlaku stoi pomnik upamiętniający tamte czasy.
Madera jest wyspą klifów ostro wyłaniających się z oceanu i naprawdę trudno tutaj o płaski kawałek ziemi. Takimi wyjątkami są fazie, platformy abrazyjne tworzące się u podnóży klifów. Są to niewielkie skrawki lądu i długo można było się do nich dostać jedynie od strony oceanu lub pokonując kilkusetmetrowy klif. Są jednak bardzo żyzne. Obecnie przy kilku z nich funkcjonują kolejki linowe, które oczywiście są też atrakcją dla turystów.
Zwiedzamy jedną z największych i najbardziej popularnych, Fajã dos Padres, nazwaną tak w związku z jezuitami, którzy otrzymali tę ziemię w XV wieku. Hodowali tutaj winorośl i produkowali wspaniałe wino. Słyszeliście kiedyś o wybornej Małmazji? Chodziło właśnie o nie. W każdym razie jezuici zostali oskarżeni o monopolizację rynku, wypędzeni, a ich dobra zlicytowano. Obecnie Fajã dos Padres jest własnością prywatną, ekologiczną farmą z przyjemną restauracją. Jedliśmy tam fantastyczne lapas, po naszemu czaszołki lub skałoczepy. Polecamy miłośnikom owoców morza.
A, no i znów robią tam doskonałe wino. Wracając, z pewnym zdziwieniem zauważyliśmy absolutny brak jakiejkolwiek obsługi na dolnej stacji kolejki. Jeśli tu jesteś, przyjechałeś z góry. Dzwonek i jedziemy.
Wspominaliśmy, że kolejek zwanych teleferico jest tutaj więcej, konkretnie 7. Półtora roku temu byliśmy na najbardziej stromej, w Achada da Cruz. Jej kąt nachylenia to 98 stopni. Zapierająca dech w piersiach jazda trwa jakieś 5 minut.
Jak klify i woda, to wodospady. Jeden z nich jest szczególnie znany, można tutaj myć auto. Robimy to i my. Jest okazja do zabawy i szkoda nie skorzystać. Dosłownie parę metrów dalej warto zatrzymać się przy starym kamiennym mostku i przejść fragmentem drogi R101, najstarszej drogi wzdłuż wybrzeża na Maderze i ścieżką nad nią. Jest pięknie, choć fragment tej drogi bywa zamknięty w sezonie lęgowym ptaków.
Tuż obok jest najbardziej słoneczne miasteczko Madery, Ponta do Sol. Otrzymało prawa miejskie w 1501 roku. Zatrzymujemy się w nim na chwilę.
To jest parking, samochód, którym podróżujemy po Maderze. Taki widok mamy z naszego tarasu.
Basen, w którym pływaliśmy dosyć mało, bo jednak temperatura nie była aż tak zadowalająca, żeby w nim pływać, ale kilka razy skorzystaliśmy. Tak wygląda cała posesja. Tutaj jeszcze jeden domek. To są trzy domki na jeden basen. U góry kolejny i to nasz dom w całej okazałości z basenem. Dzień dobry Państwu. Co powiecie o naszym lokum na Maderze?
Co powiemy? No fajnie jest. Wygodnie, miło. Jest gdzie posiedzieć, cieplutko. Jak na luty to już w ogóle.
Śnieg pada.
Super, ale w Polsce śnieg pada. Tutaj nie.
A tu pomieszczenia. Kuchnia z pełnym wyposażeniem, niczego nam nie brakowało. Salon, gdzie mogliśmy sobie wieczorami siedzieć, słuchać muzyki po wyprawach w góry i na lewady. I jeszcze góra, a na górze sypialnia. To widok, który nam towarzyszył przez wszystkie dni. Sama sypialnia też bardzo dobrze wyposażona. Kolejnego dnia przywitał nas deszcz. W końcu to wyspa wiecznej wiosny, a wiosną przecież pada. Wyjeżdżamy z naszego domku szaloną drogą i jedziemy do Fanal.
Pierwotne lasy wawrzynolistne rosną obecnie tylko tutaj, na Azorach i Wyspach Kanaryjskich. Mają tu doskonałe warunki, bo na wysokości powyżej 1000 metrów nad poziomem morza przez większość roku są spowite mgłą. Im jej więcej, tym piękniej. Las mglisty zajmuje prawie 20% Madery, ale Fanal jest absolutnie wyjątkowy.
Jesteśmy w jednym z ciekawszych miejsc Madery. Zresztą chyba na Maderze wszystkie miejsca są jednymi z ciekawszych. Laurisilva, makaronezyjskie lasy wawrzynolistne. Relikt trzeciorzędu. I rzeczywiście trochę ten <laughs> trzeciorzęd tu można poczuć. Czas płynie zupełnie inaczej. Cisza, aż dzwoni w uszach. Niezwykłe miejsce, prastare drzewa, porośnięte mchami, paprociami. Nie da się tutaj nie zatrzymać. Jest naprawdę pięknie.
I tak naprawdę tutaj czas płynie zupełnie inaczej. Czujemy się tutaj, jakbyśmy byli w jakiejś świątyni, w czymś takim niesamowitym, w takim świętym miejscu. Warto tutaj zajrzeć, jak się jest na Maderze, warto się przejść w różnej pogodzie, bo lasy są i piękne podczas słońca i tak jak my teraz mamy tutaj w chmurach, a chyba najpiękniejsze, co przeżyliśmy półtorej roku temu, to są we mgle, w taki jeszcze bardziej tajemniczy sposób. A tutaj wszystkie mapy ukazują nam jeziorko. Postanowiliśmy więc popływać.
3, 2, 1, 0.
Na koniec Mercado dos Lavradores w centrum Funchal. Zaraz przy wejściu witają wchodzących azulejos, portugalskie zdobione kafelki, których i na Maderze jest całe mnóstwo. Można tu kupić przede wszystkim kwiaty, z których słynie Madera, i owoce. Marakuje w odmianach rosnących jedynie tutaj i maderskie banany, drobniejsze i bardziej aromatyczne od innych. Sprzedawcy znają tutaj chyba wszystkie języki świata.
To it, just clip it, and then just drink. Super easy.
Okej.
Super sweet. 1, 2, and 3. Very sweet. We have some sweet, some not so sweet. Dragon fruit, that's much over. So sweet. Small apple banana. This.
Bye.
Druga część parteru Mercado to targ rybny. Można tu kupić espadę, głębinową rybę, którą jada się jedynie na Maderze i u wybrzeży Japonii.
Na pierwszym piętrze więcej warzyw, zioła i owoce. Warto tutaj wejść, bo ceny są znacznie niższe niż na reprezentacyjnym parterze.
Thank you.
Warto tu wejść jeszcze z jednego powodu. Na końcu pasażu handlowego można się tu napić prawdziwej maderskiej ponczy przygotowywanej na miejscu. Skórka cytrynowa ucierana z cukrem, owoce marakui, bo jakże inaczej, miód, świeżo wyciskany sok pomarańczowy i maderski rum z tutejszej trzciny cukrowej. Można spotkać poncze również z innych owoców i taką w butelkach, ale tej świeżej z Mercado dos Lavradores nic nie przebije.
Thank you. Saluda.
Madera jest nazywana Wyspą Wiecznej Wiosny. Dlaczego? Ze względu na specyficzne położenie geograficzne panuje tutaj bardzo łagodny klimat, który rzeczywiście najbardziej przypomina naszą wiosnę. Oznacza to dość sporo wiatru i deszczu, ale również temperaturę wahającą się w okolicach 20-25 stopni Celsjusza i dużo słońca. Byliśmy tutaj dwa razy, we wrześniu i na przełomie stycznia i lutego. Za pierwszym razem nie nagrywaliśmy filmów, więc mamy tylko zdjęcia. Obydwa razy przydały się nam przeciwdeszczowe kurtki i peleryny. Również obydwa razy udało się nam trochę wygrzać i popływać.
Madera jest, zwłaszcza na północy i w górach, dość mglistą i bardzo wilgotną wyspą. Południowe klify za każdym razem okazywały się znacznie cieplejsze, choć i na nich kilka razy złapały nas przelotne deszcze. Palmy, paprocie i ogólnie las, nie bezpodstawnie nazwany mglistym, w zasadzie cały rok wyglądają bardzo podobnie. A jedyna różnica to chyba różne kwiaty kwitnące w kolejnych miesiącach. No i oczywiście to, że jesienią owocują tutejsze dwumetrowe krzaczki jagód. Jednym słowem, jeśli będziemy się tu jeszcze wybierać, a zrobimy to bardzo chętnie, będziemy się kierować chyba głównie ceną lotów. Serio, tutaj zawsze jest wiosna.
To już koniec naszego pierwszego filmu o Maderze. Zapraszamy na drugi, który wkrótce się pojawi. Subskrybuj i dodaj powiadomienia, a otrzymasz informacje kiedy. Będą w nim m.in. Funchal, czyli stolica Madery, wschód słońca na Pico Areeiro, PR1, czyli szlak między najwyższymi szczytami wyspy, lewady 25 Fontan i Risco, baseny Port Moniz, wycieczka klifem do Jardim do Mar, Caldeirão Verde i o tym, jak na Maderze płynął nam czas.